Za wami mecz ze Słowacją. Już chyba ta pierwsza tercja pokazała, jak duża dysproporcja sił jest między wami a Słowakami.
Tak, dokładnie. Na początek nie weszliśmy dobrze w ten mecz, pokazali nam, na jakim poziomie będziemy się mierzyć, ale myślę, że to jest dobra nauczka dla nas, że po prostu musimy wyciągnąć z tego wnioski, bo na mistrzostwach łatwiejszych meczy nie będzie.
Zgodzisz się z taką tezą, że ten mecz w miarę wyrównany stał się dopiero, gdy Słowacy no trochę jednak odpuścili już przy tym stanie 3-0, 4-0?
Wiadomo, że jak już wygrywali 4-0, to też inaczej już grali, mieli tą przewagę, próbowali inne rzeczy, ale myślę, że my też od drugiej tercji troszkę zmieniliśmy nasze tempo gry i było z naszej strony trochę lepiej. Wiadomo, że wynik był już taki, jaki był, ale tak było.
Jaki by był w ogóle cel na ten mecz? Bo wiadomo, że wy nie graliście w tym najsilniejszym zestawieniu, Słowacy też nie grali na pewno tutaj na 100%, więc myślę, że właśnie to było tylko takie oswojenie się z tym poziomem elity.
Na pewno to było oswojenie i może ciężki mecz to był dla nas po prostu. Nie mieliśmy dużo okazji z tego, z żadnej okazji praktycznie nie mieliśmy. Takiej stuprocentowej. Pokazali nam, jak będziemy grać na mistrzostwach.
Na pewno Słowacy tutaj przeważali w większości, jeśli nie w każdym elemencie gry, więc zapytam, jakie według Ciebie były takie najmocniejsze strony Słowaków, a gdzie byś tutaj jakiś upatrywał pozytywów w waszej grze?
Myślę, że Słowacy przeważali w pojedynkach 1 na 1, wygrywali większość pojedynków. No i dobrze grali na krążku. My po prostu ten krążek goniliśmy, ale musimy wyciągnąć z tego wnioski i zagrać bardziej drużynowo i wtedy będzie lepiej.
Czy taki wynik może napawać optymizmem przed najważniejszą imprezą, no nie wiem, dekady?
Przegraliśmy 6-1, to myślę, że optymizmem nie może opiewać, ale dobra nauczka, tak bym to nazwał.
A czy dla Ciebie w ogóle było to jakieś takie szczególne wrócić tutaj do Żiliny, gdzie jednak kilka razy zagrałeś jako zawodnik Liptowskiego Mikulasza?
Tak, ja lubię wracać na Słowację, dobrze, dobrze wspominam, także było to wyjątkowe.
To na koniec zapytam, czy dostałeś już swój medal za Mistrzostwo Czeskiej Ligi?
Nie, jeszcze nie, jestem cały czas na zgrupowaniu, także nie byłem jeszcze w Trzyńcu, także nie dostałem.